Elo, tu Kuba osiemdziesiąt pięć Mobile i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj wam pokażę pięć gier dla dwóch osób offline. Oczywiście pos... to co się stało? Znalazłam parę gier. E... Kurde, Brusztak, nie wariuj. I no, pokażę wam, więc przejdźmy do pierwszej gry, bo widzę, że tu Brusztak coś wariuje dzisiaj. Pierwszą grą jest gra dwa trzy cztery Player Games i ogólnie nie mam tu z kim grać, po pierwsze dlatego że jestem sam, bo drugie, że gram na prostaku, ale ogólnie to jest taka po prostu parę gier i po prostu się gra ze znajomymi, można grać różne kon-, au. Różne konkurencje. No i są różne, tutaj można zobaczyć pierwszą taka o kotach, ale ogólnie pokażę wam tutaj takie inne gry, na przykład tu możemy kliknąć, jesteśmy dwóch graczy i jak macie z kim grać, to można grać. Ja oczywiście tu nie mam z kim grać, więc e, kurde, no i nie klikłem, no trudno jest grać samemu w takie gry. Tu nie wiem, a to jest takie coś, tu po prostu przepychać się, o, też można samemu wypaść. E, no, te gry ogólnie nie są jakieś trudne, żeby tak z kimś pograć na jakiejś imprezce, no wiadomo. Można offline, znaczy, no online się tu nie da. No ale co więcej mogę powiedzieć o tej grze? Aha. A, i tu chyba kto więcej wbije. Już nie wiem, bo ja tu już nie mogę. Dobra, nieważne. Nie ma co. Ja po... Nie ma co się tu nad tą grą dalej rozwodzić, bo jeszcze mamy parę gier.
No więc przejdźmy do następnej. A i nie wiem, jak ten odcinek będzie wyglądać. Reklamy się tu nie spodziewam. Nie, ale jeszcze raz nie wiem, jak tego by, jak ten odcinek będzie wyglądać, bo nagram go gry w pionie i w poziomie, więc może być miszmasz, ale miejmy nadzieję, że nie. Idziemy do następnej. Następną grą, którą w sumie osobiście sobie nawet czasem na przerwach gram w szkole, jest Supreme Duel Stick Stickman. Ogólnie zawsze gram ten... Czemu mi tu kolory zmieniło? Miałam tu wybrane kolory. Hmm, poczekajcie. Wiem, że to nie ma znaczenia, ale chcę pokazać e, najbardziej jak ja gram. Nie, tutaj żółte mamy, a nie pomarańczowe. Op, op, op. Chcę pokazać, jak gram zazwyczaj. A mi tu zmieniło, nie wiem czemu. No, ale to się tutaj pozmienia. Zajmie to niedużo. Zaraz pokażę, jak gra wygląda. Po prostu i ten. Jeszcze mi to dwoje zostali. I ogólnie gra polega, nie, ten kolor gra polega po prostu na własnym zdobywanie punktów. Można grać samemu na boty, można grać z kolegami. O ile się ma ich. Mhm. Znaczy, ale jeden minus, że można maksymalnie dwójkę tu grać. Ogólnie, co wam zaraz pokażę. Jak tu macie, to macie tu player i tu możecie sobie dać też playera. Ale już tu nie możecie. To jest tyle na minus moim zdaniem. Jakby ktoś chciał się pograć w czwórkę, no to niestety się nie da, ale w dwójkę zawsze tak właśnie można się pograć. Ja ogólnie o, na laptopie mi lepiej to idzie niż na telefonie, tak wam szczerze powiem. Tylko też najgorsze jest to, że jak gramy na boty, kurde, to ekran e, się po prostu zmniejsza, żeby wszystkie było widać. E, moim zdaniem to bez sensu, jak gramy na boty, bo jak gramy z kimś, no to dobra, ma to jeszcze sens, żeby każdy widział, ale jak gramy już na boty, no to to jest bez sensu, bo tylko my widzimy planszę i tak naprawdę jak to się oddala, to mało jest widoczne.
Dobra. Zaraz, zaraz wam to pokażę, pokażę na tym. Ko- O, już nawet to widać, się oddalam, no i widać tam wszystko. Co trochę, co nie ma niestety sensu, tak jak mówiłem, bo, u, ponieważ ten. No ale dobra, e, idziemy do kolejnej gry. Możemy też tu popatrzeć, co jest fajne, możemy zobaczyć, który bot wygra i możemy tak zrobić właśnie taki turniej sobie. I tutaj chyba wygra, a nie, wygrał ten. Dobra, idziemy do kolejnej gry. Kolejna gra jest podobna do tej, co poprzednio, ale tylko <laughs> ta jest w pionie i a, nie wiem, co tutaj się robi, ale wygrywam. Instrukcji nie było. O, ja byłam czerwonym przy... Ogólnie to są takie właśnie kocie gry związane ze mną, bo jak nie, jak ktoś ogląda mój drugi kanał, to, to wie, że ja na, ten nagrywam, że jak nagrywam, no, że mam kociego skina i w ogóle jestem jako kot. Nie ma co w ogóle, czemu się tu łapka zmienia? Dobra, pierwsze to ja biorę tą dużą. <laughs> Nie, moja. Tutaj pewnie dałoby się przeciągać, gdyby nie to, że mam gram na myszce. Moja. Już to nie, to jest moja. No i wygraliśmy. Ogólnie możemy sobie na szybko przeskoczyć przez wszystkie, bo ten, bo mamy czas. I, i spróbuję wam to obrócić w montażu, bo u mnie no, to raczej powinno być odwrócone, jak nie to mam tak w pionie. Spróbuję wam to zrobić w poziomie, żebyście mieli. Nie powinno być to trudne. Dobra, ile trzeba zrobić punktów? Dobra, dwadzieścia. Jeszcze może jedną gierkę sobie weźmy. A może to wygląda... A, dałem, żeby z przyjacielem grać.
Niechcąco. Chwila, exit, potem zagramy, bo jeśli tak to sam na siebie. Dobra. Ogólnie nie wiem, ile w linii powinno być tych kotów. O, cztery, więc wygraliśmy, no dobra. Idziemy do następnej gry. Następna gra to Red Hands, już mi się tu ładuje. Mamy. Y, widzę, że tutaj się nie da z botem grać, więc po prostu tu mamy różne łapy. Dajmy sobie tą. Po prostu możemy tutaj. I ogólnie jak za dużo razy ktoś kliknie, to ma się flashita i ogólnie pamiętam, że o właśnie da się też zrobić tak, żeby ten. A w sumie zróbmy tak, chcę zobaczyć, jak wygląda ta łapka jako czerwona. No po prostu tak się gra, jeśli ktoś nie.
Bądźmy przyjaciółmi. Jak masz na imię? Nie słyszę.
Zapomniałam, ile jest reklam w tej grze. No ile ktoś nie przegra, no idziemy do następnej, ostatniej gry i widzę, że odcinek będzie krótszy. Następna gra to po prostu walca, aby wiem. Nie mogłem. Nie mogłem ten nic wymyślić ciekawszego. No tak, to było do przewidzenia. Ja ogólnie nie, um- nie grałem nigdy w walcapy. Nawet widać, że nie umiem za bardzo grać. Jedynie to w szachy grałem.
A i muszę się tym ruszyć. No to niezła gra w warcaby, powiem. Musisz umrzeć. Bo inaczej... E, tak. Tu inny pionek umrze. Dobra, gram defensywniej bardziej chyba. Albo i nie gram bardziej defensywnie. Nie umiem grać w warcaby, jak mówiłem. No i już przegrałem, no. Oczywiście reklama się pojawia, no ale co mam więcej mówić, no gra w warcaby, gra w warcaby, bo nagrać już online. Akurat tu, a może też offline. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Odcinek trochę krótszy i może taki e, trochę taki jakby na szybko robiony, ale po prostu zapomniałem, że jest już czerwiec i że muszę nagrać odcinek. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał, że chcecie więcej. Widzimy się za miesiąc. I nie, nie zaczynamy jeszcze Good Pizza, Great Pizza. To zaczniemy dopiero po wakacjach, bo w drugim miesiącu wakacji będę miał tyle roboty. A na razie z wami żegnam, pa. Cześć!